Dzień dobry. Gdy słyszycie racuchy, to pewnie myślicie o racuchach z jabłkami. A racuchy z jagodami to jest moje odkrycie i uważam, że to jest po prostu coś tak pysznego, że jak tylko będzie sezon jagodowy, to jestem pewna, że będziecie robili racuchy z jagodami. Tym bardziej, że jest to taka trochę moja ulepszona wersja, taka bardziej puszysta, taka jeszcze lepsza niż tradycyjne racuchy. A jak je przygotować? Zapraszam Was na film. To teraz przejdę do składników. Zaczynam od jagód. Tak naprawdę tych jagód możecie dodać mniej albo więcej. Jeśli bardzo lubicie jagody, możecie ich dodać nawet 250 gramów. I tu jest 250 gramów jagód. Natomiast ja tych jagód dodaję około 200 gramów i to już jest naprawdę dużo, taki full wypas. A co będzie jeszcze potrzebne do przygotowania? Aha, no właśnie, nie powiedziałam Wam, że jagody bezwzględnie zawsze trzeba umyć i tu w ogóle nie ma dyskusji. Bąblowica to jest bardzo poważna choroba, choroba właśnie niemytych jagód i myślę, że tutaj nie ma o czym dyskutować, że kiedyś się, ja to już powtarzam drugi raz, jadło jagody prosto z krzaka niemyte, no a potem za kilka lat chorowaliśmy i nie wiedzieliśmy dlaczego. Dlatego warto te jagody naprawdę umyć i tu bardzo naciskam, myjcie jagody. Pomimo że one będą tutaj poddane wysokiej temperaturze, to i tak zawsze warto te jagody umyć. No dobrze, to teraz opowiem o składnikach na ciasto. Zaczynam od mąki. To jest mąka pszenna, tortowa, typ 450 i mąki potrzeba 140 gramów. 140 gramów, gdybyście bardzo chcieli odmierzać łyżką, to są takie bardziej pełne łyżki. Tu Wam pokażę. To jest taka nie do końca bardzo pełna łyżka, ale też nie taka płaska. To jest około 20 gramów mąki. Gdybyście tę mąkę nabrali tak bardzo czubatą, to tu będzie jakieś 25 nawet do 30 gramów, jeśli nie macie wagi. Kolejny składnik to cukier, ale cukier drobny i tego cukru potrzebujecie dwie kopiaste łyżki. Mleko. Jeśli macie wagę, najłatwiej będzie odważyć 150 gramów mleka. Jeśli tej wagi nie macie, dzisiaj tak przepis jest skonstruowany, żebyście nie musieli mieć wagi, to jeśli macie szklankę o pojemności 250 ml, ale to ważne, żeby ona miała 250 ml, to wtedy 3/5 tej szklanki to będzie właśnie 150 gramów mleka.
Do tego potrzebujecie dwa jajka. To są jajka takie ani małe, ani duże, czyli po prostu emki. Będzie potrzebny proszek do pieczenia. On nam bardzo wspomoże wyrastanie tych racuchów. Taka płaska łyżeczka, szczypta soli. Sól zawsze trzeba dodawać. Dla poprawienia smaku bardzo Wam polecam dodanie cukru z wanilią, ale cukru z wanilią, nie wanilinowego, to nie jest to samo. Takie 15-gramowe opakowanie wystarczy i to naprawdę bardzo poprawi smak racuchów. No i do smażenia będzie potrzebny tłuszcz. Tłuszcz odpowiedni oczywiście do smażenia i do tego ciasta na racuchy ja również dodaję jedną łyżkę tłuszczu, one się potem o wiele lepiej smażą. To teraz o akcesoriach. Ich nie trzeba wiele, ale to ważne na przykład, żeby patelnia miała pokrywkę. I tu polecam Wam, żebyście wzięli największą patelnię, jaką macie, bo wtedy będziecie mieli od razu dużo tych racuchów. Będą potrzebne dwie miski, większa, mniejsza, coś do mieszania, taka szpatuła zawsze się przyda, coś do przewracania na patelni i robot kuchenny. Takie najbardziej popularne, tradycyjne końcówki do mieszania. I to wszystko ze składników i z akcesoriów. To ja się zabieram do pracy. Zaczynam od porządnego i dobrego rozgrzania patelni. Na około 1/3, połowie mocy tej mojej kuchenki, czyli taki, można powiedzieć, mały gaz. Bo jeśli dobrze i równomiernie rozgrzejecie patelnię, to potem całe smażenie będzie się odbywało o wiele lepiej. Patelnię rozgrzewam i na patelnię również przelewam tłuszcz do smażenia. Tego tłuszczu nie musi być bardzo dużo, ale jednak on jest potrzebny, bo racuchy muszą być właśnie takie robione na tłuszczu. Tłuszcz się rozgrzewa, warto też tę patelnię przykryć po to, żeby się nagrzała również pokrywka. No to co? Ja zabieram się za przygotowanie ciasta, ponieważ jagody już mam bardzo dobrze i dokładnie umyte i one się tutaj suszą na tym sitku. Do większej miski przesypuję mąkę. Mąkę, jeśli tylko macie sitko, zawsze warto napowietrzyć. Dodaję również cukier z wanilią, proszek do pieczenia, dodaję sól i te wszystkie składniki sypkie ze sobą mieszam. Teraz dodaję mleko, dodaję olej i dodaję dwa żółtka, a białka przekładam do tej mniejszej miski. I zaczynam od przygotowania piany z białek. A żeby piana z białek lepiej się ubiła, żeby była bardziej sztywna, należy dodać do niej od razu, na samym początku cukier. Cukier drobny, przypominam.
Włączam mikser na początku na małych obrotach, żeby wymieszać białko z cukrem, a potem jak już się wymiesza, zwiększam obroty i ubijam pianę tak długo, aż będzie całkowicie sztywna, a cukier, ten drobny cukier rozpuści się całkowicie w białkach. Teraz nie muszę myć końcówek, bo to w niczym nie przeszkodzi reszcie ciasta. Tymi samymi końcówkami mieszam mąkę z cukrem, z wanilią, z proszkiem do pieczenia, solą, mlekiem, olejem i żółtkami. Na początku mieszam oczywiście na najmniejszych obrotach, żeby mi się to wszystko tutaj nie rozprysnęło po całej kuchni. Potem zwiększam obroty i mieszam do momentu, aż uzyskam całkowicie gładką masę. I do tej gładkiej masy dodaję partiami białka. I tu pamiętajcie, żeby mieszać delikatnie. Możecie mieszać przynajmniej pierwszą partię łopatkami miksera, ale na najwolniejszych obrotach, albo po prostu możecie te łopatki wyjąć i mieszać nimi ręcznie, tak jak się miesza rózgą. Kiedy już wymieszacie całe białko z ciastem, można dodawać jagody. Jagody, tu przypominam, oczywiście wcześniej umyte, nie powinny być mokre, one powinny już być takie lekko osuszone i możecie ich dodać naprawdę dużo. Ja dodaję około 200 gramów. Mieszam i właściwie mogę już zacząć smażyć racuchy. Patelnia jest świetnie wygrzana, natomiast teraz przed położeniem pierwszych placków tę patelnię należy troszeczkę mocniej rozgrzać. U mnie to jest około 3/4 mocy kuchenki, nie na maksymalnej mocy. Kiedy się już rozgrzeje, co możecie sprawdzić, przekładając odrobinę ciasta na ten tłuszcz, jeśli od razu widzicie takie bąbelki dookoła tego ciasta, to znaczy, że temperatura jest świetna, zatem można kłaść racuchy. Racuchy trochę podrosną, także warto zostawić miejsce, a poza tym wtedy łatwiej też się je obraca, jak nie ma ich aż tak dużo na patelni. Po przełożeniu patelnię przykrywam i zmniejszam moc kuchenki znowu na około 1/3 mocy, czyli taki mały gaz. No i smażę. Jak długo? Około 4 minuty, jeśli te placki nie są zbyt grube, a nie są zbyt grube. I tutaj musicie bardzo pilnować tej pokrywki, bo jeśli na pokrywce skropli się bardzo dużo wody, to należy ją zetrzeć, żeby ona nie skapnęła Wam na te racuchy. Dzięki temu nie będą takie namoknięte, tylko właśnie będą takie puszyste. Zresztą jak widzicie, one już pięknie rosną, a ponieważ minęły 4 minuty, mogę je odwracać na drugą stronę. I tu warto znowu przykryć patelnię pokrywką i kolejne 4 minuty. Czasami to mogą być 3 minuty, to też zależy od tego, jeszcze raz podkreślam, jaka jest grubość tego waszego placka i moc kuchenki. Warto, żeby nie były one zbyt grube, te racuchy.
No i w ten sposób, jak widzicie, smaży się bardzo łatwo i wygodnie racuchy z jagodami. No i gotowe. Za chwilę będę smażyć kolejne racuchy. Jeśli zapytacie, ile z tych składników wyjdzie takich racuchów, około 15 do 20, to w zależności od tego, czy będą małe, czy będą wielkie, ale od razu Wam powiem, że ja wolę te małe, bo wygodnie się je przekłada, wygodnie się je smaży, no i też bardzo wygodnie je, a zęby brudzą bardzo. Pewnie jesteście ciekawi, jak wyglądają w środku. Proszę bardzo, zobaczcie. W środku jest mnóstwo jagód. One naprawdę wręcz obłędnie dzięki temu smakują, a dookoła jest pyszne, puszyste ciasto, takie jak na racuchy. Mi pozostaje już tylko życzyć Wam smacznego. Mam nadzieję, że narobiłam Wam smaka na takie racuchy z jagodami. Są naprawdę wyjątkowo smaczne. Z Wami się żegnam. Jeszcze raz smacznego, a ja idę smażyć pozostałe racuchy. Do zobaczenia.